Witam was z tej strony G z kanału Major Wrestling Polska. W dzisiejszym materiale chciałbym przygotować dla was listę 7 wrestlerów, którzy przerośli pokładane w nich nadzieje i mimo bycia skreślanymi osiągnęli ogromny sukces. Jeżeli film wam się spodoba, to zachęcam do subskrybowania kanału, bo zbliżamy się do 1000 subskrybentów, za co wam naprawdę dziękuję. I oczywiście również piszcie w komentarzach pomysły na następne materiały. A teraz zapraszam was do oglądania. Numer 7. Kevin Nash. Sam Kevin Nash z początku nie mówił sobie w superlatywach i przedstawiał się jako po prostu, cytuję, średniej klasy duży gość. Nie uważano, aby był ringowym wirtuozem, więc również nie pokładano w Nashu jakichś ogromnych nadziei. Jednak mimo tego z czasem był w stanie przeskoczyć nawet chyba przez samego siebie nałożoną barierę i zostać sześciokrotnym mistrzem WCW oraz 12 razy trzymać tytuły mistrzowskie tag team na swoich barkach. Jakby tego było mało, to zaliczył nawet panowanie mistrzowskie z głównym tytułem WWE, trwało ono nie krótko, bo aż rok, więc mówimy tu o naprawdę dużego kalibru wrestlerze. Bardzo mądrze zachował się w ringu, był bezpieczny, potrafił sprzedawać swój gimmick dużego, groźnego wrestlera, jednak bezpiecznie mogę stwierdzić, że osiągnięcia Kevina Nasha były o wiele większe, niż mógł z początku wskazywać na to jego potencjał, dlatego też idealnie sprawdza się do niego określenie overachiever. Numer 6. JBL. John Bradshaw Layfield rozpoczął swoje zmagania w światowym wrestlingu od bycia członkiem grupy APA. Może i ta grupa należała do jednych z topowych stajni i zapadła w pamięć wielu fanom wrestlingu, to jednak chyba nie zaskoczę nikogo, jeżeli stwierdzę, że JBL nigdy nie był materiałem na mistrza WWE. Jednak po rozpadzie APA John przyjął nową postać, zaczął nosić kowbojski kapelusz i zgrywał wyrozumiałego biznesmena. Jego interesująca zmiana charakteru, prezencji, fryzury, nickname'u, ogólnie całego gimmicku sprawiła, że JBL zasłużył na mistrzowski push. Tym samym dostał swoją szansę, pokonał Eddiego Guerrero, a następnie został jednym z najdłużej panujących mistrzów WWE w historii i finalnie stracił ten pas, przekazując pałeczkę samemu Johnowi Cenie. Nie ma co się kłócić, był to ogromny przeskok z bycia midcarderem przez aż 8 lat, by następnie stać się głównym mistrzem największej federacji wrestlingowej na świecie i to nie na parę chwil, bo jak mówiłem, JBL trzymał ten tytuł przez naprawdę długi, długi okres czasu. Numer 5. Chris Jericho. Sytuacja Jericho jest odmienna od reszty zawodników na tej liście. Od zawsze uważano, że Chris ma ogromny potencjał na bycie main eventerem, lecz potrzebowano do tego odpowiedniej federacji, aby z niego go wyciągnąć. Początkowo zdominował kompletnie dywizję Cruiserweight w WCW i już wtedy zakładano, że dokona on czegoś wielkiego. Chris Jericho nawet nie musiał przybierać na masie i polepszać swoje sylwetki, aby wyglądać na przyszłą główną twarz federacji. Do szczytu pociągnęła go jednak charyzma, kreatywne umiejętności na mikrofonie, jak i skuteczna promocja swojej postaci. W ten sposób Y2J 3 lata po zdominowaniu kategorii Cruiserweight w WCW przeszedł do pokonania Stone Colda Steve'a Austina i The Rocka w jedną noc.
Jericho, od kiedy pamiętam, kochał nazywać się GOATem, czyli najlepszym na świecie w tym, co robi, i można stwierdzić, że wrestler kanadyjskiego pochodzenia z nawiązką udowodnił, że ten pseudonim do niego jak najbardziej pasuje. Numer 4. Rey Mysterio. Od zawsze Mysterio był uważany high flyerem i luchadorem z najwyższej półki, jednak nigdy nie był rozpatrywany jako wielka gwiazda. Zdobył swego czasu mistrzostwo Cruiserweight, jednak daleko temu było do osiągnięć takich wrestlerów jak Bret Hart, HBK czy Stone Cold Steve Austin. Jednak po śmierci Eddiego Guerrero w roku 2005 coś się zmieniło. Kariera Reya powędrowała w kompletnie inną stronę, wybijając go na szczyt i sprawiając, że stał się jednym z najbardziej ikonicznych wrestlerów WWE. W 2006 roku podczas gali Royal Rumble dokonał czegoś wielkiego i wchodząc z drugiego miejsca przetrwał ogromną ilość czasu i finalnie wygrał cały mecz, tym samym zajmując miejsce w walce o pas wagi ciężkiej na WrestleMania. Przestał być uważany za Dawida walczącego z Goliatami i dopełnił dzieła, wygrywając mistrzostwo wagi ciężkiej w pojedynku z Randy Ortonem i Kurtem Anglem. Reszty kariery chyba przedstawiać wam nie muszę, bo Rey ma na swoim koncie od groma sukcesów, które bez dwóch zdań są w stanie nam potwierdzić, że Mysterio osiągnął o wiele więcej, niż od niego oczekiwano. Numer 3. Daniel Bryan. Bądźmy szczerzy, każdy zna historię Daniela Bryana i wie, że WWE nigdy nie postrzegało go jako przyszłego main eventera. Wiele razy ten wątek przejawił się już na moim kanale. Danielson miał umiejętności ringowe, jednak nigdy nie miał tej aparycji ani sylwetki na bycie kimś wielkim. Porównajcie sobie na przykład budowę Triple H'a do Daniela Bryana. Dwa kompletne przeciwieństwa. Nawet sam Jericho to potwierdził, więc nie są to żadne moje domysły, że Vince McMahon nie widział nic ciekawego w Bryanie po jego początkowych walkach dla WWE. Jednak Daniel powoli zdobywał reputację oraz zaufanie u Vince'a, choć dalej mu czegoś brakowało. Został niby mistrzem wagi ciężkiej, czy też Stanów Zjednoczonych, jednak to, co największe i najważniejsze w jego karierze, miało dopiero nadejść. Jak dobrze wszyscy wiecie, może i Bryan nie zdobył serca na zapleczu, ale zdobył serca fanów wrestlingu i ci poprowadzili go do main eventu na WrestleMania 30, gdzie finalnie Daniel Bryan osiągnął to, co wielu gwiazdom śni się po nocach, i zdobył zunifikowane mistrzostwo WWE oraz wagi ciężkiej, zamykając największą ze scen. Bez dwóch zdań jest on overachieverem. Numer 2. Mick Foley. Możecie mówić, że Mick Foley nigdy nie wyglądał na gwiazdę. Był pulchny, nie miał żadnych mięśni, jego sylwetka po prostu nie wyglądała zbyt atletycznie. Jednak trzeba mu przyznać jedno, że wszystko to nadrabiał swoim absolutnym szaleństwem i co najważniejsze legendarnymi spotami. Bo to właśnie one doprowadziły go do miejsca, w którym się znalazł. Chyba każdy zna jego brutalny Hell in a Cell match z Undertakerem, kiedy spadł ze szczytu klatki i roztrzaskał ring. Było to coś historycznego, śmiało można go uznać jednym z pionierów stypulacji Hell in a Cell, bo to on nadał tej walce brutalności i ekscytacji. Niezależnie od tego, co możecie o nim uważać, czy go lubicie, czy nie, to nawet najwięksi hejterzy muszą przyznać, że Foley był naprawdę dobry w tym, co robił. I swoim brakiem szacunku do własnego ciała oraz wieloma wykreowanymi postaciami jak Dude Love czy Mankind potrafił jeszcze bardziej rozpromować produkt WWE. Choć szczerze, nie uważam, żeby ktokolwiek na tym kanale jakoś bardzo nie lubił osoby Micka Foleya.
Numer 1. The Miz. The Miz to idealny przykład wrestlera nazywanego overachieverem, czyli kogoś, kto osiągnął więcej, niż jego potencjał na to wskazywał. Do WWE dołączył w 2006 roku i od początku miał pod górkę. Rzekomo nawet na początku swojej kariery nie był traktowany na zapleczu poważnie i został wyrzucony po zjedzeniu kurczaka Chrisa Benoit, co świadczyło o kompletnym braku szacunku w jego stronę od pozostałych gwiazd z wybujałym ego. Jednak jest on przykładem wieloletniej pracy i dedykacji, która sprawiła, że osiągnął o wiele więcej, niż od niego oczekiwano. Był jednym z najbardziej znienawidzonych heeli ostatnich dwóch dekad i od zawsze ciężko pracował w ringu, jak i poza nim. Nie miał zostać nikim wielkim, a jednak zdobył dwukrotnie mistrzostwo WWE. Został Grand Slam czempionem, jednym z najlepszych w historii mistrzów interkontynentalnym i w dodatku main eventował WrestleManię, co sprawiło, że dołączył do elitarnego grona wrestlerów, którzy zamykali największą ze scen. Bez wątpienia nikt nie stwierdziłby, że The Awesome One kiedykolwiek dokona czegoś tak wielkiego, a jednak zamknął wszystkim usta i sprawił, że musiał się znaleźć na pierwszym miejscu na tej liście, bo jest to kawał niedocenianego wrestlera. I tym samym dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem oczywiście G z kanału Major Wrestling Polska, tak jak się przedstawiałem na początku. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Czekamy na kolejne nowości. Gonimy do tego 1000 subskrypcji i do usłyszenia wkrótce.